Kanał Niebajki zaprasza do wysłuchania legend o Matce Boskiej, Panu Jezusie i Świętych Pańskich, które zebrał i opracował Józef Grajnert. Warszawa, rok tysiąc dziewięćset czwarty. Rozdział trzeci. Wędrówka Matki Boskiej po niebie. W święto wniebowzięcia Najświętszej Maryi Panny, przypadające dnia piętnastego sierpnia, kończy się nabożeństwo pod wieczór na Jasnej Górze. Choć ostatnie w dniu tym uderzenie dzwonów klasztornych prześle dobranoc ze wzgórza miastu i okolicy. Tysiące ludu zgromadzonego tu z różnych stron na odpust śpiewają jeszcze pieśni nabożne do tej królowej nieba i ziemi. Wtedy Najświętsza Panienka, niewidzialna oczami ludzkimi, a przytomna w swej ślicznej kaplicy wobec cudownego obrazu swojego, po skończonych uroczystościach święta tego, unosi się z Jasnej Góry w niebiosa. Tam, wstępując na błyszczącą drobnymi gwiazdkami mleczną drogę, którą dla niej Pan Jezus usypać kazał swoim aniołom, szlakiem tej drogi zmierza ku drugiemu cudownemu obrazowi swemu, co jaśnieje i od wieków słynie w ostrej bramie miasta Wilna, by i tam, jak na Jasnej Górze Częstochowskiej, pobłogosławić pobożnemu ludowi swemu. Otóż, gdy tak co rok idzie w owym czasie po tej mlecznej drodze, boską swą stopą strąca z nieba gwiazdy, a te, spadając, znaczą ciemny błękit nieba długim, świetlanym smugiem. To też, opowiada lud tamtejszy, w tym miesiącu sierpniowym najwięcej gwiazd co rok spada z nieba, bo je strąca w swej drodze Matka Boska świętymi nóżkami.